Fajnie. <laughs> Fajnie. <laughs> Fajnie. Dobra, zobaczmy tego, tego Mitfora, zobaczmy. Dobra, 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 dobra. Dobra, yy...
I oświadczam, że twoja stara to kopara, a twój stary ją odpala.
O! Stasiu? O jest. Jaki miły. Zostawię sobie tą tabliczkę, czat.
O, pamiętam!
Zostawię sobie, zostawię sobie jak najbardziej.
Ej, ten pokój był totalnym kocurem.
O nie, <laughs> nie!
Change my mind.
Dlaczego? Pamiątka! O.
O, to się znalazło, czat. The Best of Minecraft. Filma chyba... Nie wiem. Zobaczmy. Ego se podbuję. The Best of... of Minecraft. sześć przecinek jeden miliona.
Now what?
sześć przecinek jeden miliona.
Oh, yeah, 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 yeah.
O mój Boże.
Where you at?
Nawet nie pamiętam, gdzie to było, ale było tam. No.
O nie, spokojnie, nowa klawiatura. Nowa klawiatura, Stasiek.
Na gierka, bo trochę ci nie idzie.
Wiesz, komu nie idzie? Twoim rodzicom nie szło, jak, jak rodzili. Jak oni latają, pepegi.
Boże, jak ja patusem byłem.
No co? Nie, no!
Skoro znajdujesz gdy nie chcesz, to teraz niech cię znaleźć i sama do ciebie przyjdzie, bo
No, pamiętam to. Z hopkiem.
Dobra.
to smart.
Hopczyk.
Plus, je, plus jeden, tak robimy. Nie chcę znaleźć papugi. Dobra, siema.
No, fajny był ten sezon.
Nie da się, no mówiłem. Co ty robisz? Nie!
Boże, sweeping edge na mieczu.
Nie, no! Przecież... Nie! Nie!
Śmiej Smilew, zobaczymy w następnym sezonie, jak Barcelona zdobędzie potrójną koronę Smilew i wielkie jeden dla kolegi z Donate. Wielki znawco, od kiedy Wielka Brytania ma swoją reprezentację? Kekw.
O, potrójna korona. A w smoki też na cek wierzysz? O.
A, za to, że szluga nie miałem im dać, bo nie palę.
Jest, jak jest.
No ale to trzeba grzecznie, no. Pewnie powie... oni zapytali cię, przepraszam, masz może papierosa? A ty, nie mam szluga, nie palę! No to pewnie chcieli ci wyrąbać, no. Trzeba kulturkę w Warszawie mieć, no. Trzeba powiedzieć, szanowny panie, niestety nie posiadam wyborów tytoniowych, gdyż nie jestem od nich uzależniony. Tak jak ty, patusie. Hatfu! I wtedy uciekasz. Szybka sprawa. Szybkie nogi to z Warszawy podstawa.
O, fakty.
Masz dirt po lewej?
Oj.
Nie! Nie!
Ała.
Ale ty jesteś... Aj, kurde! Sam se zniszcz dirt po lewej, ale nienawidzę. O Jezus. Bogu rodzica, Bogu rodzica, Bogu rodzica,
Jezus Maria.
Bogu rodzica.
Yo, what's up, bro? Przepraszam, ale to nadal wiesz.
No niestety, unlucky.
No i lecimy, lecimy, lecimy.
Dobrze, że i tak, wiesz, udało się to skończyć, o.
Arcia nie ma.
Żart! Nie było go słychać. Sami spadniecie! Czemu nie wierzycie we mnie? Czemu we mnie nie wierzycie, czat P P W T F? Dobra. Dwa jest.
O, tak było.
My nie zdążymy. Kto tu na wręcie? A! A, ewron!
Cześć.
ewron, Do nas?
ewron udaje! Jezus, jak się...
Słuchajcie, na moich oczach, na, na moich oczach Mandzio wyeliminował Blaszkę.
Mandzio,
Zobaczcie, różowy kolor, on przed chwilą był zielony, a wiecie,
Boże, kamień co
ewron,
zielony plus czerwony, różowy.
tam robi.
Ja na Mandzia, błagam.
Panowie, na, moich oczach ewron wyskoczył nie raz!
Szukałem Mandzia! Zostawił otwartą klapę! No przecież otwartą klapę zostawił.
no Tak.
Słuchajcie, zaufajcie mi, że to jest Mandzio. Mandzio, wywołtuj się z tej gry. No ale no.
Pokażę wam co? Pasza biceps mnie tego nauczył, uwaga.
O!
Pikowanie mida, jak się pikuje mida, uwaga.
No, no. Dobra, dobra, dobra.
Patrz to, patrz to, patrz to.
Dobra, dobra, dobra. Patrzymy,
Uwaga, stój. Patrz.
Obserwuję.
Prawie.
Krusinek dostał.
Jeszcze raz, fleszyk jakiś.
Dobra, to było z czat.
Pominąłem jedną lekcję, no i nie widziałem, jak się pikuje, widziałem flesza, jak się rzuca.
Na wszystkich byłeś, tylko nie na...
No to...
Co to jest za monta?
Troszkę się pewnie obraził.
Szybko F jeden, przerwa, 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 szybko!
Co, co?
Dawaj przerwę, F jeden szybko! Dobra, jest. Na razie Maverick.
Nie! Jest!
A, co? Strzelaj, zesraj się tam. Co jest?
Nie ma co,
Nie, nie, No nie, no.
no, ta gra, nie.
Dobra, tam E, skracaj ich.
No nie, no. Ka kolejna, pięć złotych.
Tak,
Pieniądze mi idą, zamknąć ryć.
Wiesz, jak brzmi brama do Mordoru? Wiesz, jak wygląda?
Wiem, jak brzmi. Brzmi tak.
Tak brzmi.
Jestem już.
I się uchyliły jedne wrota i potem drugie się uchyla. Tak, że skrzypią trochę. I nadają takiego mrocznego, wiesz, you know, mood.
Przecież, Jezus.
Co? Alarm pożarowy mi się włączył!
Jezus, nie palisz!
Nie!
To była Monka Giga w akademiku.
Jezus! Co ja mam zrobić?
Idź! Graj w C S a, chodź!
No przecież, przecież mi gierka ucieknie. Nie.
No właśnie, nie graj.
No. Plus right i idź.
No i, ale, ale są rzeczy ważne i ważniejsze, no.
Co się może stać?
A nie, no to tam.
Jezus, oni zaplantowali? Mam klacza, nie mogę! Przełóżcie pożar! Ty, no, ja muszę chyba iść.
Wpisz plus right, żeby cię nie wyrzuciło.
Ty, ja chyba muszę iść, no.
Jezu, co się może stać?
Jezu, a jak umrę? Ty, a kompa muszę za... Jak mi się zjara komp? Dobra, ja zaraz będę. Czat, a wy się, a wy mówicie, Thorek milioner. Czat, wszystkie pieniądze, które ja zarobię sobie na streamku, idą na alkohol.
O! Co?
Jak się ostatnio zjarałem, to jak mnie jebło.
Nie! Nie! Co to było? Skąd taki? To jest jakaś... Gdzie? To jest pomontowane. Wcale tak nie jest.
Pieniądze, które ja zarobię sobie na streamku, idą na alkohol. Jak się ostatnio zjarałem, to jak mnie jebło, zesłyszałem kroki, jak to sam szedłem.
Dokładnie. Nie możesz mieć lepszego skoru niż ja.
Też tak mam.
Junior! Junior, halo? Odpalaj wroty! Wroty, odp- on jest psycho... Odpalaj! Junior, Junior, jedziemy!
Co to jest za duch?
Ruszamy, ruszamy! Junior, Junior, ruszamy! Odpalaj! Gdzie masz kluczyki? Zesrało cię, nie ma opcji, ja tam nie wchodzę. Junior!
Ej, Phasmophobia, fajna gierka.
Klucze gdzie masz?
Ale Stasiu spokojnie. Wdech, wydech.
No, sta- no pewnie, pewnie.
Wdech, wydech. C.
Nie działa!
Co tu się dzieje?
O Jezus.
Krab robiony.
<laughs> To z Junką było.
Jacek!
Z Jasiem. <laughs> Z Jasiem się zarobiście też grało. O.
O idzie, ona jest na górze. Ale psychopata. O kurde.
Mały głupi potwór!
Cześć, na cóż.
Weź ją stąd!
Hmm? O, Jasiu to chyba deduwa, nie?
Patrzcie to. To jest mój ulubiony. To jest definitywnie mój ulubiony klip.
We are not scared anymore.
<laughs> O Jezus.
Ah, we are not scared anymore. Oh!
O Boże święty, zamknij to!
Czekaj, ja muszę krucyfiksa użyć.
You shall not pass. You shall not pass.
Żremie! Wpieprzyła mnie!
A ja se stoję na chillerce.
No, trudno, no mnie ominęła, także trochę pokczam. Trochę, trochę im opokczam, bo mnie ominęła, także... No cóż. Nie wierzę! Walony ork! Pluję mu na mordę! Tfu tam!
Halo, Kartus! Nie, no nie, no!
Farmę.
No nie, Jezus.
Tridentu.
Prawo.
O.
Prosto.
Ej, zero bisa była ta minigierka, pamiętam to.
W lewo i na drzewo!
Prosto.
Przepraszam.
No to ewron ma.
Mega.
Y, nasza księżniczka thorek.
Mm, skrzydełka. O, diabełek.
Diabełek.
O, powiedz, że diabełek.
Tutaj zielona flaga Kanady.
No, Blaszka.
Czekaj, a Zaha, znaczy Blacha.
No.
Znaczy Hunter w sumie.
O, to ja.
Aha, Hunter. Aha, aha.
Dobrze, powiedział tak, żeby wam się głupio zrobiło, że a niby coś do was, a tak naprawdę to ja, no.
Powiedzmy, że idę ulicą z rozwiązanymi butami i ktoś mi powie, zawiąz buty, no i...
To nie jest krytyka, Blaszka! Blaszka to jest spostrzeżenie, tudzież uwaga, ale nie krytyka.
Ale pozytywna krytyka.
Nie no, pozytywna krytyka.
Pozytywnie, pozytywna krytyka.
Nie no, pozytywna.
Sznurówki, że są rozwiązane, Boże.
Blaszka, ty to jesteś tak na forum.
Mam jakieś dowody? Mam jakieś dowody? Zamknij mo- co ty robisz, no? Skup się na szukaniu ducha, no! Chodzicie i śpiewacie.
Diablesika.
Zesraci się! Nie, nie wywołujesz ducha śpiewając barkę, no!
Toruś dwa zero jeden.
Jest za głośno!
Ja pierdzielę! Uciekam!
Zawału.
Halo, penis, penis!
O Boże.
Penis!
Diables jest największym koksem P V P.
Co tam?
Diables jest najlepszy, oh yeah.
Penis. Słychać mnie?
Słychać cię.
Czekaj. A, bo to na tam. Dobra, dobra.
Słychać Zamknij mordę, no słychać cię, no.
Halo. O! Pika, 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 pika. Michael Wilson, solve yourself. Michael Wilson, solve, solve, solve yourself.
To, to, to znam na pamięć, nie?
Michael Wilson, solve yourself. No pika mi na dwójkę.
Nie, nie, idziemy na kraniec y, i...
Nic nie wie. A, no co ty robisz, blacha?
To nie ja! no
Ale ty jesteś zdraj... Tak, no to nie ja, pewnie, że no.
A kto cię teraz bije, no?
No teraz tak, ale wcześniej nikogo nie było na...
A to pamiętam.
Boże, bekę mam z ciebie, blacha.
O, Blaszka.
Pan do dziury!
Piękny człowiek.
Ej, Blaszka, czekaj, łap!
Dzięki, działa. Yy...
A to było z tych Rivalsów.
Czy widzieliście to, co ja widziałem?
Schowam je.
Nic nie widziałem.
Yy, tą kartę i jedną kawę. Oni wybiegają.
Ale poszedł!
Ten jak poszedł, jak dzik zarośla.
O!
Patrz, on jeszcze tam jest. Blacha, co ty robisz? Srasz do kwiatka, co ty, Blacha, robisz?
Ej, to też pamiętam.
Nie sraj do kwiatka, no.
Nie idę tam, nie ma opcji, on chce moją duszę.
Panowie. Blaszka się sfajdał do kwiatka.
Tak było.
Diables, powiedz, że mnie słyszysz.
Ale macha.
Powiedz, że mnie słyszysz.
No słyszycie, macha, patrz na nie. A powiedz coś, diables.
Powiedz coś, diables.
No ale przepraszam, a, ja, a kto mówi to o serialu?
Serialu? Nie, nie. Ale nie no, halo Thorek, no bez spoilerów, no już. Nie no,
Jezu!
Ale, ale w
Thorek.
Zaspoilerowałeś mi Biblię, jak
Prison Break nie ma nawet
Zaspoilerowałeś
mogłeś?
Całą fabułę
Jezusa, no!
Chciałem przeczytać
Biblię mi
zaspoilerował!
Biblię, zaspoilerował mi
zaspoilerowałeś.
Jak się nazywa ten filmik?
Biblię, ale ty jesteś kolega w tym
Nie.
Jezu, i po co ja
momencie.
O,
to włączyłem?
Chciałem, no.
dwa tysiące dwudziesty.
sto dziesięć. Tako. Cyk, naprawy.
No, sto dziesięć na zakręcie. Legenda, legenda.
Elegancko. Oj, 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 tu skręcik jest mały, ale spokojnie, na sto dziesięć.
E, kierownicy. No, tak było.
Słyszę to sto dziesięć. Prosiłem, żeś poczekał.
Nie, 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 nie! O mój Boże! Za szybko, za szybko!
A mówiłem.
Mogą... Nie, nie mogę, no nie mogę. Patrz, to jest tak zwany ten najmniej, naj, naj, najmniejsza krowa, najwięcej mlek ry, ryczy.
No Jezus, ale mu się... O Boże, no. Się raz pogub...
Głośna krowa, suche mleko, jak jest to?
O Boże, no.
Najmniejszy piesek głośno szczeka. Pod jamnikiem najgłośniej. Jak jest to przysłowie? Że mało, głośna krowa mało mleka daje?
No, pośmiane.
Czy mało mleka daje, dużo ryczy? <laughs> Ty jesteś jakiś przećpany.
Jezus Mar.
No jak się nazywa ta... Jest takie powiedzenie, no. No jest takie powiedzenie jakieś. Że krowa, którą... O, krowa, która dużo ryczy, mało mleka daje.
Krowa, która... No właśnie, mało mleka daje.
O, właśnie o tym mówię. Krowa, która dużo ryczy, mało chleba daje.
No o tym mówię. Mało, mało mleka daje.
I wy jesteście jak ta krowa.
Co tam w ogóle pisze?
Uniknięcia mojej samotności.
Jest napisane.
Jest napis... O, no,
Jest napisane.
Jest napisane.
no o tym mówię.
Jest
Jest
O tym
napisane.
napisane, Blaszka.
właśnie jest mowa, czat.
Jest napisane.
Przez cały ten czas.
Nikt tam nic nie pisze.
Ale widzę tam z tyłu ktoś idzie i może on to teraz pisze dalej tam na tym śniegu.
O Boże.
Nie, gdzie... Dobra, Blaszka. Ty jesteś napruty.
Kto to mówi? Ty jesteś napruty.
Gdzie ty masz tu jakąś osobę na tym zdjęciu?
Gdzie ty masz jakąś tam osobę na tym zdjęciu?
Pa!
Gdzie ty masz jedną...
Prawy, pra, prawe zdjęcie tutaj, z tyłu.
Gdzie ty masz jedną?
To jest znak drogowy.
To jest znak drogowy.
Otwórz to, Blaszka.
Jest jedno zdjęcie,
To jest znak drogowy.
To jest znak drogowy.
Blaszka, nie ma...
A to jest droga tam?
To jest droga, tak?
Blaszka,
Przecież mówiłem o tym, to
Blacha,
dobra, ty, Blaszka.
jest droga.
Blacha.
odstaw to na parę dni, błagam cię.
Dobra, dobra.
No.
Ej, ale co tam w ogóle pisze na tym śniegu?
Przewiduję, że będę to oglądał w dwa tysiące...
Jest napisane!
Napisane!
Ponoć ludzie z D L C i na promocję są ogarnięci.
Melting?
Mówisz?
Pamiętam to. O, to było cudowne.
O Boże. Co za piękny timing.
Serio?
Zostawcie disy, raperom siuwaksy.
A Matiak kupił dziś moje Air Maxy.
Nominujesz mnie, Ludzie śmieją się, Ej, ej, ej.
pytasz o C B. nagrywasz gówno, ej.
Wszyscy razem. Mój jest ten kawałek podłogi.
O Boże, co ja robię?
Nie mówcie mi więc, co mam robić. Wypasuszek bosy na fujarce grał, w górach pasał owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Co? Obudzili go, gdy spał, gdy spał.
Tak było. O, piękne wspomnienia. Piękne wspomnienia. Łapka w górę. Zni zniż dirta po lewej. Jezus Mary. A czekaj, a jest Diablesa na przykład? Czy jeszcze nie ma? A, jeszcze nie ma. Jest Ewo- a, bo, a, bo on pewnie będzie wstawiał tak, że każdego dnia coś innego. Fajny, fajny pomysł, podoba mi się. Link? Pewnie, że tak, pewnie, że tak. Yy, już wam daję. Aj, oj, coś poszło nie tak.